Welcome to New York. It's been waiting for you. Welcome to New York. Welcome to New York. It's a new soundtrack. Get into this beat, beat forevermore.
Dzień dobry, witam Was serdecznie ostatniego dnia w Nowym Jorku. Byłyśmy w jednej suszarni. Idziemy teraz do Central Parku, robimy sobie piknik. Potem jeszcze mamy widoczek, pojedziemy na Edge, już mamy bilety. No i co, zaczynamy ostatni dzień w Nowym Jorku. Poszalałyśmy, jesteśmy w Crispy, tutaj przy takim miejscu z donatami. Sobie jakiegoś Scooby-Doo, Ola wzięła takie z Glazed. Czy byliśmy po drodze w Taco Bell, idziemy do Starbucksa i robimy taki prawdziwy piknik. Nie mogłam się doczekać w ogóle tego dnia, że będzie bardzo fajnie. Pewnie każdy tak mówi, ale dla mnie to jest totalnie top miejsce, serio, to jest cudownie. Niesamowite jest to, że wokół tych wszystkich wieżowców jest takie miejsce po prostu do chillowania, taka wiecie, z naturą. I chyba e, must have, trzeba tu przyjść na piknik. No, zobaczcie, jest zielono, a wszędzie takie wieżowce. Warto w ogóle sobie wziąć tutaj koc, my niestety nie mamy, więc szukamy jakiejś ławki, ale położyć się na kocu. Mega klimat. Byłyśmy chyba z cztery godziny w Central Parku i uważam, że jest bardzo dużo pięknych, cudownych miejsc w Nowym Jorku, które warto zobaczyć. A i tak Central Park jest moim top, naprawdę. Po prostu zakochałam się, mogłam tam siedzieć po prostu całymi dniami. A zaraz obok jest właśnie plaza i jest taki, wiecie, piękny, ładny, elegancki hotel filmu, także jak kogoś dalej jara Kevin sam w domu czy Kevin sam w Nowym Jorku, to na pewno to miejsce też trzeba odwiedzić. Jest już około godzinki szesnastej, my właśnie doszliśmy na High Line, czyli taki stara kolej przerobiona na park. Idziemy w stronę Edge, tak jak już wam mówiłam, także myślę, że fajny pomysł, żeby po drodze po prostu się przejść, bo przed nami mamy nasz punkt widokowy.
Jesteśmy właśnie na Edge, to jest zajebiście zrobione. W ogóle patrzcie, jak to wygląda. Dorąbane. To w ogóle, słuchajcie, czytałyśmy, że stoi w kolejce się około godziny. Była bardzo taka szczegółowa kontrola, nawet torebek i tak dalej. Ale trwało to bardzo krótko, także myślcie o tym, może też w inny dzień jest inaczej. My tu jesteśmy w środę, także już za chwilę będziemy na jednym z najwyższych miejsc w Nowym Jorku. No tutaj chyba nie staniemy. O kurde. No, pan odważny bardzo, ludzie odważni. My chyba nie. No i co, jesteśmy ostatni raz na Times Square. O dwudziestej drugiej mamy autobus już do nas do Wallington i jutro spędzamy dzień w Jersey. Mamy wylot o godzinie około osiemnastej, także jeszcze mamy kawałek dnia. Ale z tym miejscem już się żegnamy.